Cześć! Z tej strony Ilona Wystup, Świadome Piękno. Dzisiaj zapraszam Cię do wysłuchania mojego nagrania o odwadze. Na tym kanale tutaj dzielę się doświadczeniem, wiedzą i też pracą z ciałem, emocjami. Wszystko po to, abyśmy czuli się lepiej, abyśmy bardziej siebie poznawały, zaciekawiali się sobą, żeby w codzienności doświadczać dobrego samopoczucia, lepszego zdrowia fizycznego i psychicznego. A więc dziś o odwadze. A więc poziom świadomości odwaga, czy można by powiedzieć emocja odwagi. Co wtedy nam jest potrzebne? By doświadczyć tej emocji, a potem utrzymać się właśnie w odwadze, aby powiedzieć, mam odwagę być sobą. I to jest właśnie to. To poziom wejścia w prawdę. To innymi słowy, jeśli moglibyśmy spojrzeć na to troszkę z takiej perspektywy, że boimy się, a mimo wszystko robimy. Wszystko robimy, nawet jeśli odczuwamy lęki. Podejmujemy właśnie działanie. A to działanie nie jest hamujące, są już decyzje i wprowadzamy je w życie. Lęk jest mocno odczuwalny. W odwadze jest w dużym stopniu odczuwalny lęk. Mimo wszystko wtedy przełamujemy ten lęk, czyli lęk jest z emocji, z, ze starszych programów, z emocji tych, które ściągają nas w dół, osłabiają, czyli od zera do dwustu. I teraz dotyczyć ten lęk i to przełamywanie tego lęku może nawet takiej komunikacji z sobą, mówienia do siebie, że lęk, mimo że jest odczuwany dotychczas, czasem w gardle. I mimo że nie mogliśmy nawet wypowiedzieć niektórych słów, Ale nabierając siły, przekraczamy w sobie tą barierę. Wchodzimy w odwagę i zaczynamy się komunikować. Komunikacja nie dotyczy tylko innych ludzi, ale dotyczy też komunikacji z samym sobą. Czyli ona odbywa się na poziomie wewnętrznym i zewnętrznym. Jest znacznie lepsza. Lęk dotyczy zmiany i takich myśli, że się nie uda. Trochę wtedy poszukujemy gwarancji, że to, co zamierzam, się uda, przyniesie efekt. I znowu <laughs> może pojawić się lęk przed tym, że nas wyśmieją. Mocno wchodzi wtedy opinia ludzka. Wchodzi myślenie, co o nas pomyślą ludzie, że nas mogą uznać za głupców. Nikt wtedy nie da nam gwarancji sukcesu, bo dociera do nas, że sukces i to, co chcemy osiągnąć, ten cel, jest zależny tylko od naszej pracy, od naszej determinacji, od naszej otwartości, konsekwencji i działania. W tej emocji, w odwadze jest dość silny lęk. To, co już wspomniałam wcześniej, dominuje właśnie lęk. Jednak on jest znacznie lżejszy niż w tych emocjach, takich jak wstydu, żalu czy winy. On jest znacznie lżejszy. Jesteśmy w takim miejscu wtedy, że stare jeszcze nie odeszło całkiem, a nowe z nami się wita. Stare zasady, sposoby postępowania jeszcze są. Stare postrzeganie nawet świata, a już się witają z nami właśnie nowe sposoby postrzegania, nowe nawyki, które jeszcze nie weszły na stałe, nie zasiedziały się. Trochę można to nazwać, że siedzimy w takim przedpokoju między umysłem i emocjami, te, które nas osłabiają.
sprawiają, że czujemy się nie najlepiej, a emocjami i lepszym samopoczuciem, czyli tymi emocjami, które nas zasilają. Wtedy możemy odczuwać, czyli na poziomie emocji odwaga, e, mamy wtedy zrozumienie, zrozumienie tej zmiany. Przychodzi do nas tak jakby dociera, że ta zmiana następuje. Dociera też wtedy do nas to, że różne przeciwności zawsze mogą u nas być. Że to właśnie o to chodzi, żeby je przekraczać, pokonywać. Odwaga to zgoda i decyzja w poradzeniu sobie właśnie z tymi trudnościami, przeciwnościami, ale też z oporem. Największy opór wtedy tworzy lęk. Lęk przed oceną, zmianą, i przede wszystkim zmianą i myślą, że ta zmiana się nie powiedzie. I to jest takie miejsce, w którym dość dużo potrzebujemy konsekwencji, wytrwałości. Jakby utrzymanie się w postanowieniu, że ta zmiana już jest wprowadzona, że już jej dokonaliśmy, dokonujemy. W momencie, kiedy dochodzi do takiej akceptacji, do zrozumienia, że to już jest, że ta decyzja zapadła, wtedy posiadamy więcej energii, zyskujemy tą energię, zyskujemy chęć do działania. Bardzo ważne jest, aby pamiętać, żeby nie odpuszczać, żeby być konsekwentnym, mimo iż czujemy lęk. Wtedy pojawia się też ogrom zrozumienia, że zmiana sama się nie dokona. W ogóle takie uświadomienie sobie tego. Czyli nie czekam tylko na działania innych, że coś samo z siebie przyjdzie, tylko otwieramy się na takie współdziałanie, że inni mogą być nam pomocni, ale nasze zaangażowanie jest bardzo ważne. I nadal zyskujemy więcej energii z konsekwencji, z nieodpuszczania. Wtedy jakby się zasilamy, wzmacniamy, umacniamy. Potrzebujemy tej energii, tej siły do kolejnych kroków i kolejnych działań w tym procesie, aby wytrwać.
Ta właśnie siła i energia niesie, daje, pokazuje tą emocję odwagi. I teraz, co zrobić, aby utrzymać to, co zrobimy, co już osiągnęliśmy? Wciąż nakierowywać się na cel. Wciąż przypominanie tego celu, omawianie tego celu z bliskimi, z sobą, opowiadanie o szczegółach, mówienie i opowiadanie o mniejszych celach, o drobniejszych. Tak ważne jest, aby wiedzieć, czego się chce. I zachęcam Ciebie teraz do takiego ćwiczenia, jeśli nie wiesz, bo może też tak być, bo czasem nam się wydaje, że tak naprawdę my wiemy, czego chcemy, a w efekcie końcowym pokazuje nam rzeczywistość, że to jest gdzieś i nie wiem gdzie i, i co. Ćwiczenie polega na tym, że jednego dnia możesz sobie usiąść w takim momencie, kiedy podczujesz, nagrać swoją głosówkę do siebie samego z miejsca, w którym jesteś, jak się czujesz, jak tobie jest, jakie są twoje odczucia, czy to miejsce, w którym się znajdujesz, jest tym komfortem, tą satysfakcją, tym spełnieniem, które w środku w tobie jest. I jak nagrasz tą głosówkę, zachowaj ją. A kolejnego dnia, czy to za dwa dni, czy za trzy dni, jeśli to zrobisz, nagraj kolejną głosówkę do samego siebie, bądź to możesz też napisać. Czego ty chcesz? Czy ty wiesz, gdzie idziesz? Co chcesz osiągnąć? Jakim chcesz być człowiekiem? Gdzie się wybierasz? To ćwiczenie pokazuje, czy wiesz, czego chcesz. I w momencie, kiedy zaczniesz to robić, wcześniej czy później, może po minucie, może po dwóch, a może po pięciu, zacznie płynąć od ciebie z duszy, z serca informacja, jak chcesz żyć, kim chcesz być. Otwórz się na to. Zachowaj to. A teraz opowiem trochę o tym, na co szczególnie warto uważać. Co może być takim ograniczeniem oprócz lęku, który w odwadze jest silny. Więc takim dużym ograniczeniem są nasze myśli.
i, i zmierzanie się z nimi. W momencie, kiedy przechodzimy ten próg, zmierzamy się z nimi, to dostajemy kolejną porcję odwagi, czyli energii. Warto zobaczyć, co ważne. Zobaczyć te myśli. Zobaczyć też, jak się czujesz w ciszy. Poobserwuj. Tam są odpowiedzi. A teraz, e, jeśli masz tą obserwację myśli, to wiesz, czy one są negatywne, czy pozytywne. W tych emocjach niższych nie będą cię zasilać. W odwadze dopiero od odwagi zaczynają być myśli pozytywne. Mogą bywać jeszcze stare, jakieś nawykowe myślenie, jednak zaczyna jakby dominować i przejmować a jednak myśl pozytywna. I wtedy pozyskujemy więcej energii do działania, do przełamywania oporu. Wtedy widzimy to wyraźnie, wszystko zauważamy. Zauważamy negatywne programy mentalne u siebie. W odwadze dochodzi do rozbrojenia, do poznania, do zbierania negatywnych myśli, do uważności na siebie. Po to, aby powiodły się nasze działania. To jest miejsce, w którym zaczynają się synchronizować półkule mózgowe. Po to, abyśmy zobaczyli więcej szczegółów i całość naszego życia, miejsca, w którym jesteśmy, bez koloryzowania, bez chowania się. Synchronizacja półkul mózgowych nie ma dużej rozpiętości, czyli lewa i prawa półkula są bardzo do siebie zbliżone. Lewa półkula, czyli ona dominuje właśnie w tych emocjach, które nas ściągają, sprawiają, że jest dużo lęku, oporu.
Tam jest dużo umysłu, logiki, analizowania, wniosków. I to nie jest nic złego, bo to też część naszego istnienia, naszego życia, naszego doświadczenia. Bo w naszym życiu chodzi o synchronizację między tym, co ziemskie, ludzkie, fizyczne, a między tym, co lekkie, miłe, przyjemne, duchowe. Chodzi o synchronizację. I umysł jest ważny, i lewa półkula, i prawa. Prawa półkula to bardziej półkula intuicyjna, uczuciowa. Jest holistyczna, wielowymiarowa, syntezowa, widzi całość, to nasze marzenia, to wszelkie kolory, rozmiary. To prawa kulku, półkula chce doświadczać zmiany. Synchronizacja nas wspiera, daje nam energię życiową, <laughs> nawet jeśli jest lęk. Wtedy jest szczegół i całość naszej sytuacji życiowej. Doświadczenie odwagi, takie fizyczne, namacalne, może przynieść na zidentyfikowany duży lęk. Może zahaczyć się na tych negatywnych emocjach i wtedy lewa półkula wchodzi jakby w działanie, przejmuje kontrolę. Zaczyna tłumaczyć ci logicznie, że może lepiej nic nie zmieniać, nie wiadomo, czy będzie to działać, że może to nie być korzystne, że może się to nie opłaca. I jak wchodzi takie myślenie, czyli ta lewa półkulowość, automatycznie tracisz siłę i energię do działania. Nie ma rozwoju. Pozostajesz w starym miejscu, w starych doświadczeniach, odczuwaniach. Prawa półkula to duchowość. W nią jest wpisany rozwój. Ewolucja jest oczywista.
Jeśli w danym momencie nawet nie przejdziesz tego, co masz do przejścia, to dokładnie za jakiś czas dostaniesz podobne doświadczenia, które ponownie umożliwią Ci Twój rozwój. I w takich momentach ważna jest decyzja. Może będzie taki moment, że uznasz, podejmiesz taką decyzję, że bez względu na to, czy masz ten lęk, i tak przejdziesz i wejdziesz w odwagę do działania. Nawet jeśli logicznie tłumaczy ci lewa półkula, może twój próg odwagi być przekroczony. Bądź konsekwentny, kieruj myśli na cel i działaj. Jeśli nadal jest ci ciężko w jakiejś sytuacji, brakuje ci tej odwagi, sytuacje się powtarzają, to proszę, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie takie pytanie. Od zera do stu, czyli w ja-, jakim procencie lęk, który odczuwam, przeszkadza mi w osiągnięciu tego celu. I podaj spontanicznie cyfrę. Drugie pytanie, bardzo, bardzo istne, istotne. Z jakiego poziomu świadomości bądź z jakiej emocji pochodzi ten lęk? I na przykład, jeśli przyjdzie, że z emocji żalu, to wracasz do pracy z żalem. Rozpuszczamy ten żal, czyli zajmujemy się emocją żalu. I teraz zalecenia w tym poziomie świadomości odwagi. Istotny jest relaks. Wszelkie techniki relaksacyjne. W momencie, kiedy jest dość duże napięcie w ciele, nieodzownym elementem jest masaż i rozluźnienia całego ciała. Nie tylko kawałków dłoni, twarzy czy pleców, całości ciała. Wspierające są relaksacje prowadzone, techniki oddechowe, medytacja, regressing, rehealing.
Lęk to silny stres i emocje. Rozsynchronizowują półkule mózgowe. I wtedy wchodzi ta lewopółkulowość na bardzo silnym podbiciu lękowym. Więc tak ważne są techniki relaksacyjne, relaks, rozluźnianie ciała. To właśnie zajmuję się ja takimi narzędziami, pracuję z takimi technikami jak techniki oddechowe, relaksacje prowadzane, różne techniki relaksacyjne, indywidualnie dostosowane też do każdej osoby. Zajmuję się też takimi tematami. Jeśli potrzebujesz takiego wsparcia, zapraszam Cię. Świadome Piękno, prowadzę własny gabinet na ulicy Warszyca w Radomsku. Pracuję online. Prowadzę kanał na YouTube. Zwycięstwo jest wtedy, gdy mimo lęku osiągamy założony cel. Czyli to, co ja zawsze informuję, skuteczność jest miarą prawdy. I w tym miejscu Cię zostawię. Poczuj to, o czym dziś mówiłam. I dziękuję. Dziękuję za Twoją uwagę. Życzę Ci dobrego, dobrego popołudnia, dnia, w zależności od tego, w którym momencie to słuchasz. Zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam. Ilona.